To co, zaczynamy igrzyska?
Jo.
Dobra, restartuję, no i walimy siebie. Z góry mówię, że nie znam mapy, może być chuj, ale wygląda ciekawie.
Też nie znam.
Jeden restart live. Więcej damage'a mogę robić, okej. No co za chuj. Dawidku!
No.
Boksik czy stopik?
Box!
O kurwa, zaskoczył. No ty jesteś rozjebany? <laughs> Emeryci na rem... renciści.
Ej, ja kurwa miałem... Miałem aima niby! Co to jest?
Dałeś mi heada do czternastu H P. Śmieć kurczak jebany! W krzaku. Nie! Wiesz, że byłeś kurą.
<laughs> Wiem, wiem, wiem.
Ty śmieciu, kondonie skąwany, aimbocie. Kurwa się przestraszyłem. Zjebana mapa, kurwa. Nie! Nie! Miałem insta kill!
Gratulacje!
Dobra, teraz aimbot. Aha, pięćset H P, kurwo jebana. Dobra, ja w pizdę dostaję. Co mam za umiejętność? Nie, ty jesteś kurwa gąsująca. Polska do tego.
Jaka kurwa gąstująca?
No wiem, że nie. No gdzie jest kładź tą bombę zjeb, jak jesteś na B S-ie się kondonisz.
Ty kurwo jebana, bezzębna.
<laughs>
No szmato!
Okej, będziemy się teleportować za niego i go rozjebię. Uważaj teraz, Ginny. <laughs> Stopik, kolego, stopik. <laughs> Wiesz, gdzie jestem?
<laughs> Na flashu.
Brakuje ci skinów w grze? Marzysz o niesamowitych przedmiotach, które będą cieszyć twoje oko? Hmm, czy ta gablota brzydkich skinów nie przypomina ci czegoś? Czas to zmienić! Na Hellcase możesz otwierać skrzynię z niesamowitymi skinami. Spróbuj swojego szczęścia, użyj kodu na darmowe środki do gry oraz plus piętnaście procent do depozytu.
Pago. Trzeba wracać do tego. Nie. Co ja zrobiłem? No tak jest właśnie, jak pizdy się cieszy po wygranej rundzie, kurwa.
Co to odpierdalasz? Ej, co to kurwa jest do chuja? Ja cię nie widziałem nawet.
No, skala nacisnąłem, no.
Ja pierdolę. Jaki chuj.
Słyszałem, że biegniesz. <laughs>
Ty miałeś wallhacka, kurwa.
Ale kurwa, jak szedł tam na shifcie, na shifcie się. Jak no enemies? To wait czy no enemies? Co jest? Co? No zjebało mi się, kurwa. Szkoda. Hmm. No bym go już rozjebał, miałbym rundę kolejną. O, ta kurwa. Niewidzialna. O.
Byłem kurczakiem.
A! To wiem, co... Kurczakiem byłeś? A, a, to dlatego się nie mogłem chyba zrespić na twoich plecach.
Tak, kurczakiem byłem.
No patrzcie, jaki... O, dobra. O, ty kurwo. O nie, wkurwiasz mnie. O, ale mnie wkurwiłeś teraz.
Co za bot Wiesław jebany.
O nie, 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 nie. Nie będziemy się tak bawić.
Lagi jakieś mam.
Aż teraz działa.
B czy A?
Mm, B.
Nie, niewidzialność miałeś? Ja pierdolę, jak mu oddaję tymi skillami!
<laughs> Ja dlatego nie mogłem broni wyciągnąć, mówię tak, lagi mam kurwa, nie mogłem emki wyciągnąć.
Aha! No pierdolnięty na mózg. Chłop co kręci chujem. Dobra.
Kurwa, co to jest?
Na heady? A, aimbota miałem. To dlatego... <laughs> Dziad nawet nie...
O tak na head.
No, da, dziad nawet nie wie, że, że to aimbot mu pomógł.
O tak na heady.
Wiesz, jak już jest w tym wieku. Wydawało mi się, że w heada czy ma, czy, czy, czy dałem. Kurwo. Co ja mam za skill? Fire rate. Nie mogę się strzelać. Gdzie jest paka?
Kurwa, nie zdążyłem, miałem zero zero dwa.
O kurwa!
A ty miałeś szybkostrzelność, ty chuju. Ty mi zajebałeś ze sto kos.
Pies... Kurwa! Ale ty miałeś sto H P czy więcej? Nie.
pięćset, a ty miałeś szybkostrzelność i mnie nakurwiałeś po prostu tak.
<laughs> Ja nawet nieświadomie, nie wiedziałem, że to tak działa. Niepotrzebnie tym prawym w ogóle chyba dziabałem. O ta kurwa jebana. Chyba jesteś pierdolnięty. Ale ty jesteś kurwa jebana. Idiota. <laughs> Co ty?
Szmato ty!
Co ty odjebałeś?
Czego ja kurwa nie broiłem na raz? Do chuja.
Dwa razy mogłeś na raz rozbroić.
Jaką ja jestem kurwą?
Przecież ty się zamieniłeś pozycjami ze mną. Ja byłem na drugim końcu mapy. Co ty odjebałeś? <laughs> Ja pierdolę.
Kurwa, przyjdziesz to B kiedyś do chuja? Ja pierdolę. Zapierdalaj, człowieku.
Ej! O kurwę się obtuczkłem. Myślałem, że ściana jest za mną. Nie. Znowu niewidzialność? Ja pierdolę. O ciebie się obiłem, nie?
O kurwa. A, piękny, I'm so lucky. Dziękuję bardzo panowie za suby, witam serdecznie.
Ej, nie. Przecież to jest niemożliwe. Co on kurwa robi?
Ty jesteś kurwą był.
No. Tam idzie kurwa. Już smoczana na pakę. Ja pierdolę, jak się przestraszyłem.
Skurwysyn jebany na speedhacku.
<laughs>
Sukin kot.
Orientuj się, łysy. <laughs>
Ja pierdolę, ja pierdolę. A ta kurwa ma wallhacka.
Łyknął jak pelikan. <laughs> Place with the enemy, okej. No to wygrywamy to w pięknym stylu. Gdzie ja się zrespiłem za niego? Na drugim besie chyba to było. A się odjebało teraz, co?
Ja no ludzie. Czego? A czego tak ty też tak masz?
<laughs> Ja mam to samo co ty.
Nie! Ja pierdolę! A ja myślałem, że ja ucieknę gdzieś kurwa na i se rozbroję. Ja pierdolę.
Już po pierwszej powinieneś się zorientować, double teleporcie.
No właśnie tak nie wiedziałem, czy to tak ma działać.
<laughs> No, no, ja mówię, ale się odjebało wtedy.
Ja pierdolę, resuj to.
Ale jajco, co?
No.
<laughs> Ale dobrze się to gra.